Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w Wejman Gallery i Fundacji Art and Modern. Zapraszam serdecznie na zwiedzanie wystawy Eliego Nadelmana, polskiego prekursora Art Deco. Elie Nadelman to wybitny artysta, który znany jest na świecie jako amerykański rzeźbiarz, a tak naprawdę urodził się w Warszawie dwudziestego lutego w zamożnej, burżuazyjnej rodzinie polskich Żydów. Mieszkał, wychowywał się przy ulicy Marszałkowskiej sto czterdzieści trzy. Jako syn jubilera Filipa, miał też siedmioro rodzeństwa. Jako zasymilowany Polak ukończył świeckie gimnazjum i liceum w Warszawie, po czym rozpoczął studia w szkole rysunkowej u Wojciecha Gersona, wówczas najważniejszej szkole artystycznej w Warszawie. W tysiąc dziewięćset drugim roku postanowił kontynuować swoją naukę w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, ale po dwóch dniach obecności w, w stolicy, w dawnej stolicy Polski, stwierdził, że jednak wraca do Warszawy. Przypuszczamy, że mu się nie podobało, gdyż niebawem razem ze swoim kolegą ze studiów Wojt-, Wojtkiem, Wojtkiewiczem, Witoldem Wojtkiewiczem, przygotowali karton, rysunek Parada Modernizmu, który wystawiono niebawem w Galerii Krywulta w Warszawie na wystawie zatytułowanej Satyra w malarstwie. Naturalną kontynuacją studiów była podróż na zachód. W związku z tym Nadelman w tysiąc dziewięćset czwartym postanawia wyjechać do Monachium. W Monachium dużo czasu spędza w, na ekspozycjach sztuki antycznej, w Muzeum Lalkarstwa Bawarskim, ale także w środowisku artystycznym, gdzie spotyka się z teoriami rzeźbiarza Hildesbranda, wówczas jednego z najważniejszych autorytetów w dziedzinie rzeźby w stolicy Bawarii. Hildesbrand wydał wówczas książkę, w której wskazywał, przeciwstawiał się secesji, która wówczas dominowała w Europie jako nowy kierunek i twierdził, że rzeźba powinna być statyczna, oparta głównie na linii, harmonijna, a nie tak jak secesja rozbujana, oparta na emocjach, a właśnie powinna być na tym aspekcie intelektualnym. I to te teorie będą również pobrzmiewały w późniejszej twórczości Nadelmana.
Dzięki nagrodzie finansowej, którą Nadelman uzyskał w konkursie sztuki na rysunek Fryderyka Chopina, udało się następnie artyście przejechać do Paryża i tam osiedlić. Wybrał oczywiście Montparnasse. Dlaczego? Bo była to wówczas dzielnica Paryża, w której osiadali się polscy artyści, ale nie tylko, która była miejscem największego fermentu artystycznego, w której zaczęły się rodzić pierwsze modernistyczne kierunki, ruchy, między innymi kubizm, gdzie artyści spędzali czas nie tylko w swoich pracowniach, ale również przy stolikach kawiarnianych, w których wymieniano się poglądami na temat sztuki, gdzie dzielono się ideami, gdzie po prostu kwitło bujne życie artystyczne. Na wystawie w Warszawie pokazujemy właśnie pracę Nadelmana z tego okresu paryskiego, od tysiąc dziewięćset czwartego do tysiąc dziewięćset czternastego roku. Dwie rzeźby marmurowe, mar-, głowę chłopca i młodzi-, albo zwaną też młodzieńca, i idealną głowę, która jest głową kobiecą. Oprócz tego kilka rysunków z, właśnie z tego okresu paryskiego, które następnie artysta w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku wykonał w postaci e, cynkografik, e, takiego swojego portfolio pokazujących dotychczasowy dorobek właśnie z tego okresu paryskiego. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.